W dzisiejszym odcinku ITea Morning podstawy testowania, GitHub i C Sharp, czy GitHub i C Sharp, jeśli już mówimy poprawnie, panie kierowniku. Mentoring, pizza i Selenium. To wszystko już za chwilę. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek i jestem tutaj po to, żeby ochronić cię przed stagnacją w twoim rozwoju. Dzisiaj mamy parę ciekawych artykułów, ale skoro już tutaj jesteś, polajkuj, zasubskrybuj i jak coś ciebie zainteresuje, nawet to skomentuj. Wczoraj akurat na Facebooku Alicja rzuciła dość ciekawy temat, bo jeden z artykułów, co mieliśmy powiązany z rekrutacją, ją zainteresował i w sumie zasugerowała, że może by warto było pokontynuować temat rekrutacji. Mieliśmy już jeden live o analizie CV i w sumie może to nie jest głupi pomysł. Warto było zrobić tego kontynuację. Może już nie tyle analizę CV, ale tak spójrzmy w ogóle bardziej na nasz rozwój, na naszą karierę. Zwłaszcza zbliża się 150 odcinek. Ja już przygotowałem do niego materiały, bo zrobimy top 10. I zobaczycie, ile klikaliście w materiały o rozwoju. Może faktycznie to nie być głupi pomysł, żeby taki rekrutacyjno-rozwojowy na temat planu i strategii na siebie zrobić odcinek. Co o tym sądzicie? Bo to w sumie taki live byłby bardzo ciekawy. Podejrzewam, że musiał wziąć trochę więcej osób, bo bym chyba chciał wziąć kogoś z rekrutacji i może jakiegoś po prostu coacha, żeby także tutaj porozmawiał z nami, jak w ogóle pomyśleć o swoim rozwoju. Sam obecnie szukam dla siebie kogoś, kto się specjalizuje w personal brandingu. Może by ta osoba była zainteresowana także wziąć udział w czymś takim. Nie wiem. Powiedzcie, co o tym sądzicie, bo pomysł Alicji mi się bardzo spodobał i będziemy go ciągnąć. Raczej nie wydarzy to się w listopadzie, bo w listopadzie już dyskutujemy o live'ie. Jeszcze nie jestem w takim miejscu, żebym czuł się pewnie o nim tutaj mówić, ale temat idzie i to może być live na grudzień. Taki świąteczny. Okej. Dawno nie piliśmy herbatki. W sensie ja coś gdzieś tam piłem w tle, ale wycinałem to. Lub po prostu wydarzyło się to przed lub po nagraniu. Ostatnio Marta Firley poprosiła mnie, żebym zrobił prezentację dla jej ludzi w SoftServe'ie i w podziękowaniu dała mi m.in. ten cudowny kubek. Kubek z Lewisem dalej jest moim ulubionym, ale ten, powiem wam, jest bardzo miły w dotyku. Jest taki bardzo milusi w dotyku i bardzo przyjemnie się z niego pije. A co piję? Purę orzeźwiającą, czyli chyba z miętą i przyznam się szczerze, to był błąd. Nie smakuje mi za dobrze. Ja nie lubię smaku mięty i w tym jest taki dość wyraźny i mi się to nie podoba. Ale no cóż, nie możemy zmarnować herbatę. Nie oddam przecież na pomoc. W sumie, może da się? Muszę zobaczyć. Okej, czas zaczynać dzisiejszy odcinek.
A to w sumie nie jest właściwy artykuł. Pierwszy artykuł na dzisiaj to jest Jeff Nyman. Nieraz o nim opowiadałem. Bardzo lubię jego tyrady na LinkedInie, które niestety się skończyły, ale w zeszłym roku to było jedna z moich ulubionych rozrywek. I postanowił napisać artykuł o podstawach testowania i on spojrzał na to z perspektywy ontologicznej. Jeśli nie wiecie, co to jest ontologia, to jest jedna z podstawowych dziedzin filozofii, koncentrująca się na podstawach bytu, egzystencji i naszego sensu tutaj. Przyznam się szczerze, chciałbym skomentować ten artykuł, bo artykuł jest naprawdę rozbudowany, ale on jest ciężki. On jest bardzo filozoficzny i naprawdę nie wiem, jak ugryźć komentowanie go. Jestem za miękki w uszach. Czytałem go 3 razy i za każdym razem coś z niego nowego wyciągnąłem, ale dosłownie to jest takie przeżycie filozoficzne. I w teorii filozofia jest na tym, że powinienem z tym dyskutować, ale naprawdę czuję się za miękki w uszach. Dlatego, no niestety muszę was oddelegować prosto do tego artykułu, żebyście sami wyciągnęli swoje wnioski. I może jak będziecie się czuli na siłach, podzielcie się nimi ze mną, bo jestem ciekaw. Naszym drugim artykułem to jest, no nie do końca artykuł, tylko wiadomość. GitHub zaczął wspierać nawigowanie w kodzie dla C Sharpa. Przyznam się szczerze, przez to, że głównie siedzę w repach C-sharpowych, nawet nie wiedziałem, że w ramach GitHuba można nawigować w kodzie. Wiecie co? Przetestujmy. GitHub MW Wyrodek. Robimy live coding na GitHubie. Zobaczymy, czy zadziała. Jakiś tutaj table element. Wejdźmy w jakieś klasę. Chociaż w sumie. Wejdźmy może w coś, gdzie mamy faktycznie jakieś, do czegoś mogę się odwoływać. Czyli tutaj mamy interfejs, to chyba implementuje jakiś interfejs. O! Nice! Fajnie. Super zobaczyć coś takiego, to naprawdę ułatwi dalsze przeglądanie tych rzeczy, więc jestem happy z tego. Nie wiedziałem, że w ogóle takie rzeczy można w GitHubie. Widzicie, jak bardzo jestem do tyłu z technologią? No, to czas przejść do następnego artykułu. Devbata. Sam uczestniczyłem w jakiejś jednej dawno temu. To jest ciekawy pomysł Just Geek, gdzie wiele osób prezentuje swoje punkty widzenia.
Obecna debata była, jak usprawnić proces mentoringowy i przyznam się szczerze, jestem bardzo zawiedziony. Po pierwsze, nie wiem, co jest grane, Just Geek ma tak zrobioną stronę, że ja nie mogę highlightować żadnych materiałów, żebym tutaj mógł się powołać na cytaty, ale praktycznie co wynika dla mnie, czytając opisów, żaden z ekspertów nie ma dobrej opinii o mentoringu. Jeden traktuje mentoring jako opcję wprowadzenia nowych osób, inny ma do czynienia z seniorami, więc nie uważa potrzeby na mentoringowy, a trzeci już nie pamiętam, co było. I praktycznie to samo się ciągnie przez cały artykuł, że ani u nich nie ma specjalnie żadnych procesów, jest to bardzo ad hocowych, co najwyżej jest jakaś dokumentacja. I uważam, że wybrali trochę złych specjalistów. Nie wiem, może po prostu źle czytam te rzeczy, może przemknęło mi coś to koło nosa, ale dla mnie jest to bardzo słabe podejście. A był taki jeden punkt, co mnie wręcz załamał. Nie mogę teraz tego znaleźć, bo niestety nie mam highlightów na ich portalu, ale jeden z nich powiedział, że on się nie zgadza z tym, że rolą seniora jest uczyć juniorów. I że tak naprawdę senior to jest ktoś, kto umie i lubi uczyć juniorów i on się nie zgadza z tym, no bo to jest krzywdzące dla ludzi. Przyznam się szczerze, kompletnie się z tym nie zgadzam. Już widzieliście nieraz artykuły, które pokazywałem na temat seniority i co ja o tym myślę. Dla mnie senior to jest ktoś, kto potrafi innych odblokować, jest w stanie ich pomóc, jest w stanie ich rozwinąć. Jako senior ty musisz już mieć umiejętności miękkie, żeby pchać ten zespół do przodu. I moim zdaniem pomoc juniorowi, czy mentorowanie niekoniecznie juniora, ale regulara, a może innego seniora, to jest część twoich obowiązków. I nie ma opcji, żebyś z tego się wymigał. Tak naprawdę jedyne, co mi się tutaj bardzo podobało, to było właśnie punkt poświęcony, dlaczego jest trudno wejść osobom spoza IT na początkujące. I tu fajne rzeczy powiedzieli. Tutaj, że no sami jako wchodzący oczekujemy od siebie za dużo i no wcale a tak nie jest o nas wymagane, że nie potrafimy zadawać pytań. To wszystko jest, faktycznie się z nimi zgadzam, ale ogólnie jestem trochę rozczarowany tym artykułem. Szkoda. Może kiedyś sam się zbiorę i po prostu zrobimy też odcinek o mentoringu, ale no na razie nie. Za dużo mam materiałów. Ja muszę się wywiązać z części commitmentów, do których już tutaj podjąłem, a nie dokładać sobie nowe. Jak widzicie, jestem z tym słaby. Na zakończenie artykuł na zasadzie takiej: nie róbcie tego w domu i mówię to dość serio. To jest w wielu wypadkach nielegalne, a mianowicie autor pokazuje, jak używając Pythona i Selenium napisał bota, który po prostu załatwia mu kupony na darmową pizzę, czy tam na pałeczki czosnkowe do pizzy.
Autor odkrył, że po prostu ankieta, którą wypełnia, ma randomowy GUID, który można podmienić i wtedy będzie dostawał dalej te rzeczy. Więc zrobił sobie tutaj automat, który za niego to robi. Jest to fajny przykład wykorzystania Selenium do zrobienia innych rzeczy. Ja na przykład miałem automat, który za mnie raportował czas, ale czegoś takiego bym wam do końca nie polecał. Jest to czasami wbrew regulaminom i w wypadku zapisów na jakieś koncerty, gdzie są bilety do zdobycia, czy na przykład na Testfest, jest to wręcz chamskie. Po prostu po pierwsze robicie DDoS, po drugie wykorzystujecie, zabieracie miejsca innym uczciwym ludziom. Mimo wszystko zobaczcie, że da się wykorzystać Selenium do trochę więcej rzeczy. Ostatnimi laty Selenium tego zrezygnowało, ale dawniej jak się patrzyło na stronę Selenium, to było napisane, że Selenium to jest tak naprawdę biblioteka do automatyzacji przeglądarki i można ją wykorzystać do wielu więcej rzeczy niż testowania. I to jest piękny przykład, jak to można zrobić, tylko poszukajcie bardziej legalnych rzeczy. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że ze mną byliście i do zobaczenia jutro.